Dzień dobry. Dzisiejszy odcinek SVAŚ poświęcony będzie kwestii prezentacji wyników wewnętrznego postępowania wyjaśniającego, na przykład um, wyników postępowania wszczętego w, w ramach oceny zgłoszenia sygnalisty, czyli w ramach tak zwanych działań następczych w rozumieniu ustawy o ochronie sygnalistów. Zdarza się, że w momencie, kiedy dojdziemy do wniosku, że te zarzuty, no, nie możemy ich odrzucić jako oczywiście bezzasadne, wszczynamy działania następcze, no i wskutek takich działań następczych dochodzimy do pewnych wniosków, które później z jednej strony rejestrowane są oczywiście w rejestrze <clears throat> zgłoszeń wewnętrznych, jeżeli mówimy o wewnętrznym postępowaniu wyjaśniającym, ale poza tym nierzadko powstaje z takiego postępowania jakiś raport. No i ten raport jest samodzielnym dokumentem oczywiście, ale zdarza się, że pewne sprawy badane w ramach tych działań następczych mają taką doniosłość czy taki ciężar gatunkowy, że zainteresowanie wynikami tego postępowania może pojawić się po stronie wyższej kadry zarządzającej, czy to zarządu, czy rady nadzorczej, to już zależy od tego, kto był podmiotem tego badania. No i w ramach takich, takiej prezentacji wniosków pojawia się czasem potrzeba obecności na przykład w posiedzeniu zarządu albo posiedzeniu Rady Nadzorczej. No i wtedy mamy te swoje pięć do dziesięciu minut na to, żeby zaprezentować wyniki tego audytu śledczego <clears throat> gdzieś w ramach agendy. No i oczywiście taka prezentacja jest pewnym wyzwaniem. Jest to samoistny projekt w ramach zarządzania wynikami tego postępowania wyjaśniającego, no bo musimy w ciągu pięciu do dziesięciu minut zaprezentować wnioski. I bardzo często ci, którzy będą nas słuchać, zainteresowani są w, w pierwszej kolejności kierunkiem tych wniosków, czyli czy zarzuty się potwierdziły, czy też nie. No jeżeli się nie potwierdziły, no to jakby tu będzie prawdopodobnie łatwiej. Zarzuty się nie potwierdzają, może mieć jakieś rekomendacje dotyczące wzmocnienia środowiska kontroli, ale to często zarząd czy rada nadzorcza chce krótko dowiedzieć się, że jest jakiś action plan i coś będziemy z tym robić. Natomiast więcej pracy mamy w sytuacji, kiedy zarzuty się potwierdzają. No i wtedy musimy jakoś zaprezentować w sposób bardzo taki spójny i krótki te wnioski z naszego postępowania. No i oczywiście, jeżeli napisaliśmy raport zgodnie z jakimś standardem, powiedzmy amerykańskim, Stowarzyszenia Biegłych w zakresie audytu śledczego, tam często jest podsumowanie zarządcze gdzieś na początku i wtedy w tym podsumowaniu zarządczym, które ma stronę półtorej, Musimy zmieścić te podstawowe konkluzje, kluczowe konkluzje z naszego postępowania. No i wtedy to jest najczęściej przedmiotem tej prezentacji, no bo pięć minut prezentacji plus jakieś ewentualnie pytanie dodatkowe daje nam to dziesięć minut. No chyba że mamy całe spotkanie na temat takiego postępowania, ale to też bardzo często wtedy musimy w sposób bardzo mm, precyzyjny, krótki podsumować te nasze ustalenia. No i w takim przypadku oczywiście istnieje, istotne jest kilka kwestii, a w szczególności dwie kwestie. Czy pierwszą sobie rozstrzygnęliśmy, ma być krótko i na temat, zwięźle. W związku z tym zwięzłe przedstawienie, no to w przypadku raportów zawierających podsumowanie zarządcze to będzie zakres tej naszej zwięzłości. Natomiast dwie pozostałe kwestie to jest po pierwsze kwestia um, dobrego przygotowania do prezentacji, czyli powinniśmy sobie powtórzyć po prostu to, co chcemy powiedzieć. Najlepiej pamiętać kluczowe kwestie, nie czytać z kartki, żeby stworzyć takie wrażenie, że my wiemy, o czym mówimy. No bo to, że my wiemy, o czym mówimy, to jedno, ale to, że osoby, które będą nas słuchać na przykład pierwszy raz w życiu, mają mieć takie same przekonanie, no to oczywiście drugie. No i teraz, jeżeli się nie przygotujemy takiego, takiej prezentacji zwięzłej, no to może się okazać, że sam sposób prezentacji wywoła jakieś wątpliwości, czy cała ta praca wykonana jest, była wiarygodnie, jakby w sposób obiektywny zbadana, czy nie ma jakichś zarzutów co do tego, że no, wartość informacyjna tego raportu, czy też prawdziwość jego ustaleń nie podlega wątpliwości. Dlatego to dobre przygotowanie merytoryczne, ta precyzja wypowiedzi, no i brak w głosie jakiejś wątpliwości, to jest bardzo ważna kwestia, no bo to wpływa na to pierwsze wrażenie, a to pierwsze wrażenie tak naprawdę warunkuje często odbiór całego naszego raportu i, i, i wyników tych prac. No i czasem też naszych rekomendacji, czy one są e, warte tego, aby je wdrożyć, czy też będzie to kolejny półkownik, który gdzieś tam e, będziemy przechowywać na półce w naszej organizacji. No co nie jest dobre dla organizacji, no bo jak nie podejmiemy działań naprawczych wobec wyników postępowania, gdzie zarzuty się potwierdziły, no to kiedyś jak to wyjdzie, czy to w domenie publicznej, czy też organy ścigania się na przykład zainteresują przy okazji jakiejś innej sprawy, albo nawet tej samej, tylko podjętej w innym kontekście, no to nie będzie dobrze dla organizacji i dla kierownictwa jednostki, bo wtedy może się pojawić nadużycie uprawnień, dopełnienie obowiązków, jakieś zarzuty wobec takich osób, więc to jest dla nich ważne, ale żeby one to zrozumiały, to bardzo ważne jest, żebyśmy to w sposób wiarygodny przedstawili. No i druga, a właściwie trzecia kwestia, no to są zagadnienia takie miękkie, bardziej psychologiczne, związane z tremą i stresem. Żeby Zaprezentować się w sposób wiarygodny, no to ważną kwestią jest oczywiście ta merytoryka. Jeżeli mamy merytorykę, no to już zgodnie z tą łacińską paremią rem sibi verba sequentur, jeżeli wiemy, o czym mówimy, no to te słowa często przychodzą same, ale żeby zarządzić kwestią stresu, no to właśnie, po pierwsze, musimy sobie to powtórzyć, co chcemy powiedzieć, to już będzie nam lżej, bo będziemy wiedzieć, co mówimy i pojedziemy trochę z automatu. A druga sprawa, no to oczywiście kwestia takiego przygotowania czysto psychofizycznego, czyli na przykład przed wejściem głębokich oddechów kilka, rozgrzanie aparatu głosowego, taka rozgrzewka językowa, można się na przykład do siebie parę razy uśmiechnąć. Ja wiem, że to brzmi śmiesznie, ale w ten sposób wyzwalamy więcej endorfin, jest w naszym wtedy głosie więcej entuzjazmu, jesteśmy, brzmimy, jesteśmy odbierani jako ludzie bardziej pozytywni, ale też tacy bardziej pewni siebie, co wpływa jakby na też odbiór. Jeżeli ktoś w sposób zdecydowany i pewny siebie wyraża jakieś myśli, no to odbiorca tych myśli często ma przekonanie, że ta osoba wie, co mówi. No i niestety w polityce czasem wychodzi na to, że ten odbiór jest w jakiś sposób daleki od rzeczywistości, ale to nie zmienia faktu, że tak to działa. No i prezentując nasz raport, musimy to zrobić po prostu z jednej strony poprawnie merytorycznie, a z drugiej strony właśnie również poprawnie technicznie, czyli mówić pewnie, odpowiednie pauzy, odpowiednie tempo wypowiedzi, żebyśmy nie mówili ani za szybko, bo wtedy takie szybkie mówienie daje taki odbiór, przynajmniej w Europie osób, chyba że jesteśmy w Hiszpanii, tam mówi się szybko, ale generalnie w Polsce tempo mówienia wpływa na odbiór. Ktoś tu mówi bardzo szybko, zazwyczaj uchodzi za osobę zdenerwowaną. No ale to Państwo możecie teraz zobaczyć, jak mówię bardzo szybko, to myślicie sobie, ohoho, nie wie, o czym mówi. A jak mówię wolno, robię odpowiednie pauzy, nie krząkam, <clears throat> tylko na przykład przerwy między wypowiedziami to są wdechy, a nie e, to wtedy e, wiarygodność jest większa. Więc możecie sami to ocenić oczywiście. E, ja też jestem na etapie krzywej uczenia się. Całe życie się uczę tego zagadnienia i pewnie jest lepiej niż dwadzieścia lat temu, kiedy zaczynałem moją przygodę z audytem śledczym, ale wciąż jest pewnie dużo do poprawienia. Natomiast no, pamiętajmy, że też tej umiejętności nie zdobywamy z dnia na dzień. To jest coś, co wymaga przejścia przez tę ścieżkę praktycznego doświadczenia tego, w jaki sposób się wypowiadamy. Jak zaczynałem swoją ścieżkę jako audytor śledczy, to pamiętam, że mieliśmy takie szkolenia, gdzie nagrywano nasze przesłuchania, czy jak my prowadziliśmy te postępowania wyjaśniające.
W takich warunkach laboratoryjnych oczywiście i e, zwracano nam uwagę na pewne błędy popełniane przy tej okazji, nie wiem, język ciała, e, praca wzroku, e, generalnie jakieś grymasy, mikroekspresje, które mm, wpływają na odbiór nas jako prowadzących na przykład rozmowę, dialog z, ze świadkiem czy osobą podejrzewaną o popełnienie jakiejś nieprawidłowości. I to samo jest z prezentacją. Znaczy te triki, które stosuje się przy pracy z osobowymi źródłami dowodowymi, przydają się też przy prezentacji raportu, więc te wszystkie kompetencje są oczywiście wzajemnie komplementarne, natomiast przy tej prezentacji raportów tutaj pamiętamy, że kto inny jest odbiorcą, to musi być zwięzłe, no i odpowiednio też czasowo zamknięte w pewną klamrę, ale powiedziane w sposób płynny, z taką aurą pewności siebie i przekonania, że to, co mówimy, jest prawdą. Bo często wtedy jest mniej wątpliwości, co powoduje, że te nasze ustalenia brzmią wiarygodnie. Zwłaszcza, że odbiorca raportu nierzadko w ogóle go nigdy nie czytał i e, przeczyta go e, różną, z różną uwagą i, i z różną agendą uprzednią e, w oparciu o tę naszą prezentację. Jak się nie potwierdzi, no to pewnie nie przeczyta, jak już nie przeczytał. <clears throat> A jak się potwierdzi, to może przeczytać w zależności od tego, co potwierdziło się w tym postępowaniu, ale jeżeli my to w sposób um, profesjonalny zaprezentujemy, to wtedy jest szansa, że ten odbiór tego raportu też będzie lepszy. Z tymi e, przemyśleniami zostawiam Państwa. Życzę miłego dnia. No, zachęcam oczywiście do śledzenia SVAŚ i do zobaczenia w kolejnym odcinku.